Łukasz, zwycięstwo dało nam awans do tej górnej ósemki. Cieszymy się.
No na pewno tak, mieliśmy taki cel przed rozpoczęciem tego sezonu. Fajnie, że już dzisiaj udało się to zrealizować i możemy w spokoju przygotowywać się do następnych meczów.
Cieszy awans do pierwszej ósemki, no po to się gra, żeby wygrywać, żeby zrealizować cel, który był awans do pierwszej ósemki. I, i to osiągnęliśmy no, na dwie kolejki przed końcem, także myślę, że naprawdę bardzo dobry już nasz sezon, a, a, a nowe wyzwania przed nami.
Ten mecz nie był oczywiście łatwy i ty też miałeś taką sytuację, gdzie no, było z tobą może nie krucho, ale coś się wydarzyło na murawie. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Na pewno mecz był ciężki, tam raz dostałem w łokcia, tutaj nie wiem, w podmostek czy tam w mostek i nie mogłem wziąć oddechu przez kilka minut, ale później już było dobrze, chociaż mi się trochę kręciło w głowie.
No nie było to łatwe spotkanie. Łęczna postawiła, myślę, że, że niezłe warunki, ale fajnie, że mimo według mnie, że nie zagraliśmy jakiegoś bardzo dobrego spotkania, w, w, nie mieliśmy zbyt wielu sytuacji, ale to, co mieliśmy, udało się wykorzystać i, i byliśmy konsekwentni z, z, z tyłu w defensywie, więc na pewno fajnie, że y, taki mecz udało się wygrać dwa zero i, i wracamy z trzema punktami.
Jarek, ty się rozkręcasz z meczu na mecz. Teraz już tak, tak naprawdę za chwilkę po tym spotkaniu wyjeżdżasz na kadrę.
No tak, jedziemy tutaj z Krzysztofem Piątkiem i z Jarkiem Jachem na zgrupowanie.
Mocna ekipa Zagłębia Lubin na zgrupowaniu kadry. Chcecie się dobrze pokazać?
No na pewno każdy z nas chce się dobrze pokazać, żeby tutaj coraz lepiej jeszcze grać w klubie na pewno i w kadrze.
Po tych, gdzieś tam po tej serii dobrych wyników y, na pewno nasze morale, gdzieś tam wiara w, w każdego, gdzieś tam umiejętności każdego wzrosła, więc, więc czujemy się, się pewni i trzeba to tylko dalej kontynuować.
Każdy pracuje tutaj na to, żeby grać w, w pierwszym składzie. Jeżeli nie gra, to na pewno pracuje na to, żeby w osiemnastce i tutaj mamy do, do, dobry zespół ogólnie. Każdy jest gotowy na to, żeby wejść i pokazać, co potrafi.
Nastawiamy się na to, żeby, żeby zająć jak najwyższe miejsce w tabeli. To, to nie ma żadnej yy, tajemnicy. Myślę, że w każdym meczu będziemy grali o zwycięstwo i co nam się uda ugrać, yy, yy, będziemy z tego zadowoleni.
Dzisiaj też pokazaliśmy dużo dojrzałości, dużo takiego wyrachowania, czego nam brakowało. Widać, że ta drużyna dojrzewa i, i to pokazuje, że trzeba cierpliwości czasu i, i fajnie strzelili nasi wychowankowie, także no, też kolejna fantastyczna rzecz i takie, można powiedzieć, spuentowanie tej dwuletniej pracy, bo awans do ósemki po dwóch latach dał nam Krzysiu Piątek i Jarek Kubicki, zawodnicy, którzy jak tu przychodziłem, to, to nikt ich nie znał. No, ja ich wyciągnąłem z rezerw z trzeciej ligi i, i to jest przykład dla, dla naszej młodzieży, że, że, że warto, że można. To nie jest tak, że będziemy co chwila wyciągać takich, ale, ale to jest przykład, że, że, że pracujemy na dobrym poziomie i sześciu reprezentantów teraz w różnych kategoriach wiekowych, ale no Starzyński w, w drużynie A, w drużynie B można powiedzieć Piątek, Jach i, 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 i Kubicki, także Myślę, że, że, że fajnie, spuentuję to, fajnie się pracuje w Zagłębiu.